Dzień dobry, Rafał Król, expeditions.pl. Wielu z nas ma już ręczniki turystyczne, takie termoaktywne, nowoczesne, syntetyczne. A niektórzy z nas wciąż jeszcze używają starych, grubych, bawełnianych ręczników i zabierają je na swoje wędrówki. Oczywiście taki ręcznik bawełniany po pierwsze zajmuje bardzo dużo miejsca, po drugie bardzo długo schnie i najczęściej po kąpieli trzeba taki mokry ręcznik nosić, a to już waży w okolicach kilograma. Ręczniki syntetyczne są super lekkie, nie chłoną brzydkich zapachów. Po kąpieli możemy je po prostu wykręcić i są niemal natychmiast suche i doskonale sprawdzają się we wszystkich zastosowaniach turystycznych. Łatwo możemy je wysuszyć, powiesiwszy na gałęzi czy położywszy na rozstawionym namiocie. Takie ręczniki są wykonane z poliestru bądź z poliamidu, ale firma Tatonka stworzyła zupełnie coś nowego. Bardzo mi się ten ręcznik podoba. To jest taki ręcznik hybrydowy, który wykorzystuje włókna naturalne, włókna bambusowe, stąd jego nazwa Travel Towel Bamboo, o rozmiarach 80 na 160 cm. To już jest ręcznik dla dużego chłopa. Waży to niecałe 200 gramów i jest złożony z włókien poliamidowych, czyli syntetycznych, ale również włókien bambusowych. Włókien bambusowych jest 45%, a poliamidowych 55%. Z jednej strony ten ręcznik jest syntetyczny i gładki, ale z drugiej strony ma taką ażurową mozaikę i to jest właśnie ten bambus, który nam zbiera wilgoć i jest bardzo miły w dotyku. Ręcznik jest naprawdę duży, można się nim owinąć, można nim wytrzeć plecy. Ma bardzo fajny, praktyczny wieszaczek na środku, który możemy rozpiąć, albo mi się tak wydaje. Bardzo fajny produkt, który serdecznie wszystkim polecam. Ręcznik nie bawełniany, nie syntetyczny, tylko hybryda włókna bambusowego i poliamidu. Na wyjazdy krótsze i dłuższe fantastyczny produkt. Niecałe 200 gram, poręczny woreczek.
Brak wchłaniania brzydkich zapachów i bardzo miły w dotyku. Serdecznie polecam Wam ten ręcznik Tatonka Travel Towel Bamboo.